Ponad dziewięćdziesiąt osób wzięło udział w trzynastym konkursie modeli kartonowych i plastikowych, którego organizatorem jest Miejski Ośrodek Kultury. Modelarze w wieku od kilku do ponad osiemdziesięciu lat startowali w kilkunastu kategoriach, między innymi statki i okręty, samoloty wielopłatowe, śmigłowe, pojazdy gąsienicowe, budowle, figurki. W minioną niedzielę, osiemnastego maja, w Centrum Kultury można było obejrzeć konkursowe prace, ale także zrobić zakupy na giełdzie modelarskiej. Z dużym zainteresowaniem zwiedzający i uczestnicy konkursu wysłuchali prelekcji na temat tradycji lotniczych w naszym mieście, przedwojennej szkoły pilotów L O P oraz Tadeusza Góry.
Zagrożenie wojenne mogło wpłynąć centralny kompleks wojskowy to był właśnie odsunięty, ale też no to jest logo, które jest na...
Przygotował ją Krzysztof Komenda, pasjonat samolotów i wuesek.
W tej chwili nie widać momentami.